W naszej ocenie, ocenie aktywistów i aktywistek Razem, to jest po prostu wygaszanie tego szpitala. To jest po prostu próba zarżnięcia tego szpitala. Bo tak, nieważne są koszta w postaci zdrowia pacjentów, nieważne są koszta w postaci zwalnianych pielęgniarek z dnia na dzień. Ważne są zarobki, ważne są wpływy spółki, która ten szpital przejęła. To jest jedna sprawa. Druga sprawa, dla mnie osobiście zupełnie niezrozumiała, jest to, co z tym szpitalem robi lokalny samorząd. Bo to, że starostwo powiatowe w 2013 roku postanowiło ten szpital wydzierżawić prywatnemu właścicielowi i to, że ten prywatny właściciel miał zupełnie w nosie zarządzanie tym szpitalem, inwestowanie w ten szpital, to jest bardzo podejrzane i to świadczy o tym, że samorząd, że starostwo nie ma zamiaru się tym szpitalem w ogóle przejmować. A to do samorządu, to do instytucji państwa należy ochrona zdrowia obywateli. To jest w obowiązkach państwa i tym się powinno państwo zajmować, nie prywatne firmy, nie prywatne spółki, dla których najważniejszy jest zysk, a nie zdrowie pacjenta. Po tym, jak szpital wydzierżawiono w 2013 roku, teraz został przyjęty przez nową spółkę, Centrum Dializ. I dziwię się, czy samorządowcy nie potrafią korzystać z wyszukiwarki, że nie potrafią znaleźć artykułów, które opisują, jak ta firma Centrum Dializ funkcjonuje i co robi z przejmowanymi szpitalami. Bo to, co robi, to jest po prostu niszczenie tych placówek. W Pszczynie, w Łasku, w wielu innych miejscowościach. Dlatego tutaj dzisiaj jesteśmy jako Razem, jako mieszkańcy i mieszkanki Rawy Mazowieckiej, żeby wyrazić naszą solidarność ze zwalnianymi pielęgniarkami, żeby wyrazić nasz sprzeciw wobec prób tak naprawdę likwidacji tego szpitala.
Ta właściwie pełzająca likwidacja szpitala, to, że to, co powinno być troską samorządu, troską nas wszystkich o to, żebyśmy byli leczeni, żeby służba zdrowia była dla nas, staje się jakimś przedmiotem handlu. To są dwie rzeczy, dwie patologie, które sprawiają, że polska służba zdrowia wygląda tak, jak wygląda. Pierwsza jest oczywista, to jest niedofinansowanie. W Polsce dajemy dwa razy mniej w stosunku do PKB naszego, do tego, ile w sumie wytwarzamy jako społeczeństwo, dwa razy mniej niż w cywilizowanych krajach na służbę zdrowia. To nie może działać. I dlatego jesteśmy w sytuacji, w której wszyscy trochę traktują tą służbę zdrowia jak gorący kartofel, którego chcą się pozbyć, bo tak naprawdę nie ma na niego kasy. Tak nie może być. Służba zdrowia, ochrona zdrowia musi być w XXI wieku w cywilizowanym kraju priorytetem. Nie możemy wydawać na służbę zdrowia dwa razy mniej niż kraje rozwinięte tak naprawdę.
I to jest jedna rzecz, a druga, i to tutaj widać bardzo wyraźnie, druga patologia polskiej służby zdrowia to jest komercjalizacja. To jest moment, w którym przestajemy płacić, finansować służbę zdrowia, przestajemy mieć środki na to, żeby leczyć ludzi, a właściwie zajmujemy się jakimś handlem procedurami, bo to pieniądze są na jakieś procedury, jakieś spółki, które kierują się zyskiem, handlują procedurami w taki sposób, żeby zarobić, tak? Służba zdrowia jest dla wszystkich! Najpierw ludzie,
Potem zyski!
Służba zdrowia jest dla wszystkich! Najpierw ludzie, potem zyski! Służba zdrowia jest dla wszystkich! Najpierw ludzie, potem zyski!
Solidarność naszą bronią! Solidarność naszą bronią!
Zdrowie prawem, nie towarem! Zdrowie prawem, nie towarem! Zdrowie prawem, nie towarem! Zdrowie prawem, nie towarem!
Zdrowie prawem, nie towarem! Zdrowie prawem, nie towarem!